Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam Was w czytaniach na luty 2019 roku. U mnie tutaj już nastrój walentynkowy. Chciałam Wam powiedzieć, że będą to czytania tylko miłosne w tym miesiącu właśnie. Zaklinam tu przestrzeń dla Was, aby ściągnąć jak najwięcej miłości, a takiej energii sprzyjającej rozwojowi uczuć w Was i radości cieszenia się z drugiej osoby, z bliskości drugiej osoby, drugiej ukochanej osoby w Waszym życiu. Kochani, karty mam już przetasowane wstępnie. Zrobię to jeszcze tutaj chwileczkę dla Was. Jeszcze raz je przetasuję i zobaczymy, jakie energie będą towarzyszyły właśnie wszystkim osobom spod znaku Lwa na luty 2019 roku. Proszę pamiętać o tym, że energie w tarocie są dualne, dlatego jeśli ja robię odczyt i odczytuję rozkład jak dla kobiety, a jesteś mężczyzną i słuchasz tego czytania i to czytanie czujesz, że koresponduje z Tobą, że jest dla Ciebie, to proszę sobie tę energię wtedy, kochani, wymieniać. Robię to dla trzech grup. Za chwileczkę położę karty dla pierwszej. Być może to właśnie Ty będziesz się w tej grupie znajdować, być może z tą grupą będziesz tutaj korespondować. Być może znajdziesz tutaj jakąś podpowiedź, wskazówkę dla siebie. Pamiętajcie, kochani, o tym, że tarot to nie wyrocznia. Tarot mówi tylko o energiach, które towarzyszą nam na dany moment, a my jesteśmy kreatorami naszej rzeczywistości i to my mamy bezpośredni wpływ na to, w jaki sposób nasze życie, na tą naszą przestrzeń kreujemy, tak, tworzymy. Natomiast tarot służy podpowiedzią, mówi o tym, że taka sytuacja może być, może zaistnieć, pokazuje, jakie tutaj są rady, jakie ostrzeżenia i możecie z tego jak najbardziej skorzystać. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku Lwa w rozkładzie miłosnym na luty 2019 roku. Poproszę o prowadzenie. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w tym czytaniu. Luty 2019, Lew, Lew. Już patrzymy, kochani. Już zajrzymy. Miłość, kochani. Miłość, kochani, pięknie. Różne te energie tutaj już robiłam dzisiaj kilka czytań, wczoraj również dla różnych znaków. I po raz pierwszy tutaj właśnie wychodzą takie energie, po raz pierwszy właściwie widzę tutaj taką w tym miesiącu energię naprawdę czystej, pięknej miłości, tak? Ktoś tutaj przychodzi do Was, kochani, bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą, <clears throat> następuje po prostu u Ciebie wymiana jakichś szybkich informacji, szybkich wiadomości, dochodzi do Ciebie po prostu jakaś informacja, tak? Jakaś informacja.
I pojawia się tutaj w lutym ta osoba, na którą w końcu czekasz, tak? Na którą czekasz, na którą czekałaś, na którą czekałeś tyle czasu, tak? Następuje naprawdę tutaj ten okres czekania tutaj jest jak gdyby zakończony. Okres czekania jest zakończony. Następuje zakończenie tego cyklu, gdzie tutaj nasze lwy długo czekały, aż coś się wydarzy i w końcu się wydarza. I w końcu w lutym tutaj się wydarza. Kochani, czeka oczywiście Was praca nad tym związkiem, tak? Praca nad tym związkiem, pielęgnacja tego związku, pielęgnacja tego uczucia, dopieszczanie tej drugiej osoby, dbanie o siebie nawzajem, tak? Bo nigdy, nigdy w związku nic nie przychodzi samo. Wzajemny szacunek, miłość i praca, oddanie dla drugiej osoby, poświęcenie często, kompromisy i tego typu inne rzeczy budują właśnie fajną relację, na którą Wy macie tutaj taką szansę właśnie w lutym. Kim jest ta osoba? Ta osoba jest na pewno, jeśli mowa o kobiecie, to na pewno ładna, tak? Jest to kobieta, która jest energią taką dojrzałą, po 30, 40 nawet roku życia. Przedstawia się tutaj w karcie Królowej Pentakli. Taka informacja tutaj dla Was również, że w tym lutym, jeśli, kochani, ta miłość do Was przyjdzie i tak dalej i bardzo chcielibyście tego, to jest szansa tutaj również na ciążę. Jeśli jesteś kobietą spod znaku lwa i chcesz być mamą właśnie w tej relacji, w tym swoim szczęśliwym, miłosnym związku, to jak najbardziej jest tutaj taka możliwość. Wówczas gratuluję i cieszę się razem z Tobą. Natomiast jeśli nie planujesz ciąży, nie chcesz i tak dalej, no to proszę to potraktować jako ostrzeżenie i po prostu gdzieś tutaj zachować, kochani, jakąś ostrożność. Ta informacja dotyczy również mężczyzn, tak? Jeśli jesteś mężczyzną spod znaku lwa i spotykasz w swoim życiu właśnie spotykasz w życiu taką kobietę, to również może być taka sytuacja, że jeśli planujesz, możesz zostać tatą, a jeśli nie, to uważaj, tak? Dokładnie tak. Jako wynik mamy tutaj, kochani, kartę zwycięstwa, ten laur w końcu zawisa na tej buławie, tak? To jest radość, to jest świętowanie i, kochani, w końcu równowaga, tak? Równowaga w dawaniu i braniu, czyli miłosny, spełniony, pełniony związek, tak? Tu dwoje ludzi, którzy się naprawdę kochają, Obdarowują się porówno, czyli jest tutaj, kochani, spełnienie. Piękne walentynkowe czytanie dla naszych lwów. Równowaga, miłość, możliwość poczęcia dzieciątka. Piękne, piękne energie. Mój pies mnie właśnie tutaj odwiedził. Zapomniałam zamknąć drzwi. Cześć, Sabinka. Nie chcę się przywitać, chyba schowała się. Dobrze, przepraszam Was bardzo za to. I zobaczmy, co tutaj dla następnej grupy osób. Co dla następnej grupy osób spod znaku lwa właśnie. Lew, luty 2019 w czytaniu miłosnym. Poproszę o prowadzenie. Poproszę o prowadzenie sił wyższych. Już, kochani, patrzymy. To było dla jednych, co dla innych. Fajnie. Ale lwy mają fajną energię. Podoba mi się bardzo, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Kochani, kobieta po 40 roku życia, kobieta po 40 roku życia spod znaku lwa zakłada w lutym rodzinę, albo przyjdzie taka po prostu sytuacja, gdzie być może twój partner, twój mężczyzna złoży tobie propozycję po prostu wspólnej drogi życiowej, oświadczy się, być może będzie to przy kolacji jakiejś romantycznej, walentynkowej. Kochani, nowy związek, nowa relacja, już Wam to wszystko po prostu pokazuję. Proszę bardzo. Kobieta, która jest emocjonalna, czeka na uczucia, tak? Kobieta, która no, jest bardzo ciepła, potrzebuje domu, potrzebuje rodziny, zawsze jest doskonałą żoną, doskonałą matką. O takiej osobie tutaj mówimy. Dla tej osoby szczęśliwy dom, szczęśliwa rodzina. Kochani, nowy związek, oświadczyny. Mamy, kochani, równowagę, równowagę w dawaniu i braniu. Przepiękne karty. Karta gwiazdy, czyli ten Duch Święty tutaj podpowiada, tak, tej naszej Pani, aby tą propozycję, kiedy padnie, przyjąć i wejść w tą relację, tak. Tutaj już jest zakończenie wszystkiego, co było dla Was trudne, tylko nowa, piękna rzeczywistość, także zaklinajcie ją, kochani, jak najbardziej i wchodźcie w to. Wchodźcie w to po prostu, bo karty są tutaj po prostu dla Was rewelacyjne, rewelacyjne. Pięknie. I zobaczmy, co tutaj jeszcze dla naszych lwiątek kochanych. Lwy, luty 2019 roku w czytaniu miłosnym. W czytaniu miłosnym poproszę o prowadzenie sił wyższych dla lwa. Dla osób spod znaku lwa.
Zobaczmy, co my tu mamy jeszcze ciekawego. Dobrze. No mogłoby już zostać tak miło, a tu niestety nie. A tu niestety nie. Kochani, ktoś tutaj myśli, że jest, to znaczy się tak, w jakimś poprzednim okresie, tak, bo mam tutaj kartę, która mówi o przeszłości, jest to karta złamanego serca, tak, zawodu miłosnego, bardzo takiego głębokiego zranienia. I czytanie to dotyczy właśnie takiej osoby, która coś takiego przeżyła w przeszłości. I kochani, w ten cały luty to po prostu no, nie wygląda tutaj za ciekawie. Dotyczy to relacji, najprawdopodobniej jest to czytanie dla kobiet, tak to czuję, dla jakiejś kobiety, dla kobiet. Chodzi tutaj o mężczyznę, energia dojrzała, taka często około 40 roku życia i wzwyż, król buław, tak. To jest osoba, która zmienia świat, taki mężczyzna wysportowany, z olbrzymim potencjałem, takim, ma dużo w sobie energii, duży potencjał ogólnie seksualny. Kochani, dotyczy to właśnie relacji z taką osobą. Wy tutaj, no naprawdę, to co wy tutaj przeżywacie, nie jest to ciekawe, nie jest to ciekawe. Mamy tutaj kartę dosłownie silnej depresji, to jest depresja. Dziesiątka, dziesiątka mieczy, miecze to myśli, to myślokształty. No, proszę się przyjrzeć tej karcie. No, ten człowiek, co on może tutaj jeszcze zrobić? No niewiele może zrobić, tak? Więc taki stan jest emocjonalny osoby spod znaku lwa, o której tutaj mówimy. Ten zawód miłosny naprawdę spowodował taką sytuację w Was, w Waszym serduchu, tak? Jest naprawdę, naprawdę bardzo ciężko. <clears throat> Najbliższa przyszłość, czyli tutaj ten luty, tak? Początek lutego, no to jest taka potrzeba zatrzymania się. Jest potrzeba zatrzymania się, potrzeba, mamy kartę wisielca, tak? Czyli potrzeba się zatrzymać, potrzeba spojrzeć na tą całą sytuację z innej perspektywy, tak? Trzeba jak gdyby odwrócić punkt widzenia, punkt spojrzenia, tak? Przez tą kartę chciałabym tutaj powiedzieć, że należałoby przede wszystkim samemu sobie powiedzieć, wmówić to sobie i ciągle powtarzać, tak, że ten jeden mężczyzna, to jedno mi wydarzenie, pomimo tego, że tak bardzo czujecie się zranieni, to na tym się świat nie kończy, tak? Są inne nowe rzeczy przed wami, są inne możliwości i naprawdę tutaj czas po prostu to jak gdyby w sobie przetransformować i, kochani, wykonać jakiś ruch w swoim własnym imieniu, tak? Zacząć działać dla siebie, zrobić coś dla siebie. Ta trójka buław to jest karta brama, tak? I to są zawsze takie energiczne działania w swoim własnym imieniu. To są zmiany. To jest taka rada tutaj właśnie od kart Tarota, aby się ruszyć, aby dokonać tych zmian, tak? Aby przestać rozpaczać, aby przestać roztrząsać tą przeszłość. Kochani, to co było, minęło. Po prostu zamknąć ten rozdział i iść do przodu. Nie mam tutaj kart, które mówią o tym, że nastąpi rozwiązanie tego, czy zamknięcie tego okresu tutaj w lutym. Natomiast podglądam tutaj na przyszłość i jak najbardziej ta karta jest najważniejszą wskazówką w tym czytaniu. Dlatego, że w 2019 roku, pomimo tego, co przeżywacie w tej chwili, i to jeszcze w tak szczególnym czasie, walentynkowo, balenikowo, serduszkowym i tak dalej, jest mi bardzo przykro z tego powodu, że Was to właśnie dotknęło. Natomiast podglądam tutaj w przyszłość i w 2019 roku macie, kochani, szansę na to, aby założyć tutaj normalny, formalny związek, formalną rodzinę, dosłownie, tak? Bo mamy tutaj, kochani, dziesiątkę kielichów i mamy kartę papieża, tak? Czyli mówimy tutaj o formalnym związku i to takim związku, który jest często uświęcony, zaprzysiężony gdzieś tam w kościele, dosłownie tak. Dosłownie takie jest tutaj przesłanie z tych kart. Także proszę, kochani, pozamykajcie w sobie to, bo naprawdę 2019 rok przyniesie Wam jeszcze zupełnie nową osobę, z którą będziecie budować swoją przyszłość. I tego Wam, kochani, z całego serca życzę. Pięknie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Było mi jak zwykle niezwykle miło spotkać się z Wami ponownie. Zapraszam Was do kontaktu, jeśli macie taką potrzebę, na sesje prywatne ze mną. Kochani, życzę Wam przepięknych walentynek, romantycznych, pełnych miłości, pełnych uniesień. Życzę Wam, aby ta miłość gościła w Waszym życiu na co dzień, nie tylko od święta. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w marcu.